Teraz poproszę o zabranie głosu starostę powiatu myśliborskiego Wojciecha Wojtkiewicza.
Szanowni Państwo, kochane dzieci, drodzy rodzice oraz wszystkie osoby biorące udział w dzisiejszym uroczystym zakończeniu 39. regat o Puchar Leonida Teligi w Myśliborzu w klasach Optimist A i B, OK Ding, Kadet i klasy 420. Los sprawił, że nie udało się dzisiaj rozegrać czterech biegów, dzięki czemu oczywiście więcej czasu mieliście, żeby wypocząć nad brzegami pięknego jeziora Myśliborskiego. Myślę, że wszyscy uczestnicy tych regat są zadowoleni z pobytu na ziemi myśliborskiej, tu na terenie przystani zespołu placówek oświatowo-wychowawczych Szkuner w Myśliborzu i że będziecie mile wspominali te chwile spędzone tutaj w Myśliborzu. Kończąc, bo wiem, że wszyscy uczestnicy tych regat marzą o jednym, odebrać nagrody, jak najszybciej chyba zerwać się i wrócić do domu. Gorące słowa podziękowania dla organizatorów za sprawne, bezpieczne przeprowadzenie tych regat. W przyszłym roku będzie jubileusz 40-lecia tych regat, dlatego pozwolę sobie już dzisiaj zaprosić wszystkie kluby, które uczestniczyły w tych regatach, a jak pamiętamy było ich 14, żebyśmy wszyscy spotkali się podczas jubileuszowych 40. regat za rok, oczywiście w powiększonym składzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu staroście. A jeszcze chciałbym oczywiście, jak zawsze, witam i zapominam o naszej telewizji regionalnej. Krzysztof Boczyński to jest ten pan stojący tutaj tuż obok mnie z kamerą, tak, machający do nas wszystkich rączką. Witam serdecznie pana Krzysztofa. Jest to telewizja tutaj regionalna i będzie to wszystko oczywiście w internecie można obejrzeć.